Jest widok. Są cztery sypialnie. Willa numer pięć. Wchodzimy, będziemy oglądać.
No.
Wow, no, widoczek fajny.
No to jest największy basen, który jak na
Te dachy jedynie.
Te dachy, tak, tutaj te dachy trochę przeszkadzają do
razie widzieliśmy.
No, no tylko z góry wtedy będzie wyższy wynik.
takiego no. Mhm.
Tak, więc rozumiem ten komentarz o dachu, ale wydaje mi się, że bardzo szybko o tych dachach zapomnimy.
Tak, tego się już później nie widzi, wiesz, tego się już później nie widzi.
No na pewno.
Ale też będziemy widzieli, to jest... E...
Tu jest fajna strefa do siedzenia, zobacz, Sofii.
No, no, no właśnie też.
A możemy im na przykład pokryć kości i położyć im sztuczną trawę zieloną?
Nie.
Nie można, czyli to jest architektura taka zachowana, której nie można.
O, jacuzzi, jacuzzi.
O, jest jacuzzi, jest duży basen.
<laughs>
Znaczy basen jest ekstra.
Jacuzzi z, z tej, z tej strony.
No, fajnie mi się ten ten
Tak, ładnie.
Zobaczmy widok. Tu jest widok piękny na dżunglę.
Tak, jesteś tak naprawdę
Tam jest troszeczkę gorzej właśnie z tym dachem.
ale wydaje się, że bo jest troszeczkę inny wiatr, nie ma prosto.
Ale już na górze będzie na pewno z sypialni widok o wiele lepszy.
Równolegle do... O, ładnie, tu zobacz, jak ładnie zobaczysz.
No tam jest dżungla ładna. No jedynie te dachy trochę mnie przeraziły, ale ja widzę.
To jest tak. A ja tego nie widzę, ja, bo ja patrzę na morze, to to co właśnie Ola mówi.
No to widać od razu.
Ale nie można mieć wszystkiego niestety. Także coś za coś. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało z góry. Z góry sypialnie.
Bo mamy Państwo mamy dwie, dwie opcje, tutaj cztery i trzypokojową. E, ta na dole nie ma, jest, ma bezpośredni widok. Jest troszeczkę mniejsza, więc zobaczycie za chwilę.
Okej.
Rozejrzyjcie się.
Czy tu jest jakiś zapach taki, czy ja to czuję?
Ja też.
Jakiś zgnilizny, zgnilizny.
E, to tych środków czyszczących. Nie, to jest, um, to jest taki dziwny środek, którym oni to...
Bo to jest grzyb.
Mm, myślisz?
Ja czuję, że to jest ten grzyb. No albo może być zagrzybiona klimatyzacja, albo coś jest tutaj nie
Może...
Może być,
tak.
Tak, no to już widać, że
bo ona jest czarna. No.
Bo czuć, czuć od razu grzyba.
nie czyścili.
Ja, ja czuję ten...
Ja to jestem uczulony, bo jak ja wchodzę do mieszkań, to od razu wszystko czuję. <laughs>
Ja czuję ten taki środek e, czyszczący, ale okej.
Ale też może to być taki środek, może mieć taki zapach, no pewnie. Dobra, co tutaj mamy na dole? Tu mamy łazienkę pewnie taką małą, czyli toaletka.
Salon i łazienka.
Dobra, salon jest dosyć taki... Który rok tej willi jest?
dwa tysiące osiemnasty.
osiemnaście, bo tak było w ofercie. Aha, czyli to było, teraz mi się przypomniało.
Wchodzi się tutaj przez łazienkę.
A no w sumie tak, to jest tylko przez łazienkę. No to też jak zwykła teraz.
Ładnie. Ładnie widoczek też.
Fajnie.
Możesz mieć cały czas to otwarte. Balkon.
Okej.
Tutaj już mi tak nie pachnie, prawda?
No na dole, tak mi się wydaje.
Tutaj już nie ma takiego zapachu. To wszystkie matyzacja.
Że tam mogło być zamknięte. No to już jest lepszy widok. To już jest lepszy.
No.
No wyżej, wyżej.
Jest wyżej.
To jest fajne.
Być może tak jest, że się nie, później już nie zwraca na to uwagę.
Ja teraz bardziej widzę te dachy niż na dole, szczerze mówiąc.
This villa has the best view of the island.
Mhm. Tak wygląda to z dołu. Do sąsiada zaglądamy. No nie ma takiej prywatności, ale widok jest to, topowy, topowy. Właśnie ta dżungla z jednej, z drugiej strony, tutaj tak blisko bardzo te, te palmy, no to jest piękny widok. To jest naprawdę widok, który jest wart. Jeszcze zapytamy zaraz o wschody słońca. O, dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj, dzisiaj jestem w takim wydaniu yy, już na takiego pana, który już by mógł zamieszkać w takiej willi.
To jest, gdzie jesteś?
Już idę, już idę.
To jest willa numer sześć.
Tak, willa numer sześć.
Willa numer sześć.
Jak tam wrażenia, Izabel?
Wiesz co, fajnie.
No tutaj weszliśmy.
Więc łatwo byłoby je
Tutaj masz, tak, masz ten, właściwie i stamtąd jest widok, stąd jest widok też, jak się budzisz.
Sypialnia, to jest druga sypialnia. Tak. Łazienki.
Masz to.
No trochę już podniszczona. Widać, że to już osiem lat ma.
No, ale zobacz, stąd jest widok, stąd jest widok.
Pytanie jeszcze za sto punktów, gdzie jest wschód? Gdzie dokładnie, czy widać tutaj, czy nie widać?
Oczywiście, że będzie tu widać.
Ale pod kątem.
Wschód masz taki, prosto, wodę.
Ale widać, tak. Wodę.
Mm, Tak, dokładnie to na e, pośrodku.
To się zmienia w porach roku, że się przesuwa to słońce w którąś stronę?
Na... Mm, Słońce będzie się e, zmieniało tylko na, e, podczas e, południa.
Na górze.
Będzie wyżej albo niżej.
Południa.
Jesteśmy na równoleżniku, one...
Ale tak to jest tak dokładnie. A mam jakieś zdjęcie, które jest ze wschodem?
Nie mam zdjęcia, gdzie jest ze wschodem, ale chcę ci pokazać mapę.
Dokładnie?
Ale nie i tak jakoś ta czwórka za dużo to.
Gdzie będzie widać e,
A dokładnie wschód.
naszą lokalizację.
To jest jakieś
Zobacz, Arkadiuszu. Jesteśmy teraz w tej willi.
Mhm.
Dokładnie jesteśmy w tej.
Okej. I tak dokładnie wschód.
I jak od, sobie od wschód, więc wschód jest na prosto, więc jak patrzymy się w okno, to wschód jest prosto w tym kierunku.
No powinien być. Trzeba byłoby tutaj podjechać dokładnie na o wschodzie. Zobaczyć.
Jesteś niedaleko, możesz wstać.
Tak, tak, no właśnie na pewno.
<laughs>
Na pewno staniemy, bo jak będziemy już się decydować, to to są szczegóły, które są ważne dla nas. Czuć troszeczkę ten, już taką leciwę, nie?
No ma parę lat i w tym klimacie wille starzeją się bardzo szybko, w szczególności te białe wille.
No, bardzo szybko, no właśnie.
To jest harszy klimat e, od morza.
Mamy na to jakieś rozwiązanie? Mamy jakieś na to rozwiązanie?
E, o, trzeba będzie odmalować, jeśli obawiasz się o tą klimatyzację, to tak, oczywiście można a, zlecić fachowca, który to wyczyści od wszystkie filtry.
Malowanie, czy jakieś odgrzybianie, czy... Mhm. No to klimat to wiadomo, ale czy właśnie zapach ścian, czy...
Zapach ściany.
No tak, czy, bo, czy jest wilgoć w ścianie? Czy, bo jeżeli to jest beton, to nie może być wilgoci, ale nieraz tynki wciągają wilgoć.
Schodzimy na dół?
Jest taka pusta.
Nie, no to jest taka, takie budownictwo.
No, ile to jest metrów, pamiętasz?
Dużo takich niedociągnięć.
No ale no widać, że osiem lat ma, no.
Widać starość.
Ale zobacz, zobacz na drzwi.
No, cała do wymiany.
Te drzwi, które wczoraj oglądaliśmy, to no, na takim samym poziomie. To no wszystkie są takiej jakości. Nie inwestują tutaj w jakieś drogie drzwi. Ale przez to, że, przez to, że wilgoć, przez to, że wilgoć.
No ale dużo jakichś tam niedociągnięć.
Zobaczcie, jak te szafki od razu wyglądają po paru latach. No łapią wilgoć. Łapią taką wilgoć, jaką mamy w Polsce, jak ktoś na przykład nie wyciera.
Ale jest na to rozwiązanie, moi drodzy.
No.
Trzeba używać klimatyzacji. Trzeba odświeżać co jakiś czas klimatyzacją i wtedy nie będzie wilgoci.
Aha. No właśnie.
Serio, o czymś takim oglądałem tutaj na Koh Samui.
No zobacz te szafki. No tak, tak.
A jeśli tutaj stoi pusta na przykład dwa miesiące, nikt nawet nie włączy klimatyzacji, żeby o to zadbać, no to się coś takiego robi.
No to od razu.
No to jest naturalne, a tutaj nie widać, żeby ktoś cały czas używał.
Tak.
To bardziej chodzi o to, to bardziej wygląda tak, jakby stała i nikt tego nawet nie wynajmował.
Mhm.
Bo użytkowa zupełnie inaczej by wyglądała niż właśnie taka wilgoć i pleśń.
Mhm.
No jakby stała, nikt nie chciał kupić i tyle.
No też tak może być.
Są jakieś haczyki.
Fajnie, tutaj mogę zrobić taki pierwszy kontakt.
Tak, tak, tak. I co, Arkadiusz?
Zobaczymy, jak stan kuchni. Znaczy powiem, że tamta, którą to, która tobie się podoba, mi bardziej mnie urzekła niż ta.
Tak, naprawdę?
No tak.
No, ta tutaj jest lepszy widok, no ale tutaj te dachy znowu rozwalają ten widok.
Ja... Okej, to może podjedźmy do B
Zobaczymy tę tą dolną.
Jeszcze tak.
jeden. Zobaczmy też ten pokój na dole.
A jest, a, no to chodźmy.
Jeszcze jest pokój na dole. Tak, tak, tak. Jeszcze schodzimy.
Tak, bo ta jest czteropokojowa. B jeden jest trzypokojowa, więc jest ta różnica cenowa.
Czyli mamy raz, dwa, trzy. Aha.
To jest willa numer sześć. Ta numer sześć.
Ej, ona ma, jaki one ma numer?
Tak.
One mają swoje...
Idziemy zobaczyć jeszcze na dół, ale to już w kolejnym odcinku pokażemy.
E,